Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, w ostatnich dniach Polska została ośmieszona, upokorzona i to jest efekt polityki, którą prowadziły rządy PiSu i teraz prowadzą rządy Koalicji Obywatelskiej, kiedyś Platformy, ale i również wcześniej tą politykę prowadziły rządy Platformy. Na czym polega to upokorzenie i to ośmieszenie? Ano polega na tym, że w Genewie, gdzie miały się odbyć zasadnicze dla zakończenia wojny na Ukrainie rozmowy wszystkich stron liczących się w tym konflikcie, nie zaproszono tam Polski. I to w zasadzie tak stało się ostentacyjnie. Nie zaproszono Polski i to pokazało, że Polska jest w zasadzie nikim, jeżeli chodzi o politykę międzypaństwową. I to jest efekt tych rządów. Jednocześnie z tym wydarzeniem, a być może pod wpływem tego wydarzenia, to środowisko skupione wokół pana Bartosiaka, tego geopolityka, no, osoby takiej znanej, <clears throat> ogłosiło, że nastąpiła klęska dwóch geopolitycznych koncepcji. Jednej wyznawanej głównie przez PiS, to jest oparcia się o sojusze wyłącznie albo przede wszystkim na Stanach Zjednoczonych, i drugiego, który reprezentuje Koalicja Obywatelska i premier Donald Tusk oraz minister Radosław Sikorski, to jest tego stawiania na Unię Europejską, na tą, co się nazywa koalicję chętnych, czyli tych, którzy w Europie, Wielka Brytania, Niemcy, Francja, którzy przede wszystkim chcą w ten konflikt się angażować i nie chcą prawdopodobnie, żeby ten konflikt się zbyt szybko według ich miar zakończył. Ja chciałbym tutaj powiedzieć, że jeżeli Polska została ośmieszona, upokorzona, a ten taki ośrodek pana Jacka Bartosiaka, jeszcze raz powtarzam, tutaj, który pretenduje do czołowego takiego środowiska opiniotwórczego, eksperckiego, mówi o tym, że te dwie koncepcje geopolityczne przegrały, to ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że w obliczu tego, co się dzieje, wygrywa endecka szkoła myślenia politycznego o tych sprawach i o tym, co się dzieje z Polską.
Bo zwróćcie Państwo uwagę, no jakie możliwości rozgrywania tej sytuacji miała Polska, rząd Donalda Tuska, kiedy został ostentacyjnie zlekceważony, zignorowany zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i państwa europejskie, Wielką Brytanię, Niemcy przede wszystkim i Francję, ale również przez Ukrainę. Gdzie się nie pojawią polscy politycy rządowi w sprawach tych wojny na Ukrainie, no to zawsze podkreślają, że nie wolno niczego decydować bez Ukrainy. Nie słyszałem, żeby kiedykolwiek rząd Ukrainy powiedział, że nie zgadza się na jakieś rozmowy na temat tej wojny, tego konfliktu, jeżeli nie będą brać w tym udziału Polacy, jeżeli nie będzie brał w tym udziału polski rząd. No i co? I teraz pytanie jest takie, no to co ma zrobić ten polski rząd? Jaką ma możliwość działania? Jaką ma przestrzeń, żeby wykonywać jakieś ruchy polityczne, dyplomatyczne? Ano żadne, bo sam sobie to odebrał. Bo gdybym ja był Donaldem Tuskiem i gdyby mnie tak zignorowano, poniżono, ośmieszono, to bym pierwszą rzecz, jaką zrobił, to bym spróbował dogadać się, chociaż nawet rozpocząć jakieś rozmowy z Rosją. To by pokazało wszystkim tym, którzy uważają Polskę za śmieć, za śmiecia, że jednak ta Polska pewną podmiotowość ma, że może o pewnych rzeczach rozmawiać. No ale Rosja jest tutaj tylko i wyłącznie wrogiem, tylko i wyłącznie tym, z którym można prowadzić wojnę, a nie rozmawiać. Chciałbym zwrócić również uwagę na to, że według tej endeckiej szkoły myślenia politycznego, no to nie można sobie zamykać wszystkich kierunków rozmów. Cały czas, jeżeli chodzi o tę wojnę, nasze środowisko, środowisko myśli polskiej, środowisko tej myśli geopolitycznej, politycznej, endeckiej, mówi o tym, że polska strona powinna utrzymywać jakieś relacje z Rosją, żeby mieć możliwość reagowania, żeby mieć odskocznię od sytuacji, w których się w tej chwili znalazła. I zwróćcie Państwo uwagę na to, co się dzieje w związku z tym. Otóż no, trudno by oczekiwać od takich ludzi jak Radosław Sikorski, Donald Tusk, czy Jarosław Kaczyński, żeby się uderzyli w piersi i powiedzieli, no tak, to co robiliśmy nie tylko było złe dla Polski, ale wręcz głupie. No nie, na pewno tego nie powiedzą. Więc co się dzieje? No to trzeba odwrócić tą uwagę publiczności od naszej klęski, naszego blamażu w kierunku zaostrzenia walki z Rosją. Tam, gdzie powinien być taki gest pokazujący polską jakąś niezależność polityczną i próba jakiejś rozmowy z Rosją, próba wyprzedzania pewnych faktów, to się zaostrza te relacje i zaostrza się je przede wszystkim na użytek wewnętrzny. I otóż, proszę Państwa, coraz częściej, coraz głośniej słychać takie nawoływanie, żeby kogo zamknąć, komu odebrać możliwość politycznego działania. Ano Grzegorzowi Braunowi i jego partii. Już zbiera się podpisy pod to, żeby zlikwidować partię Grzegorza Brauna. Już krzyczy się, że to jest zdrada narodowa, co robi Braun. No a co takiego robi Braun? No Braun mniej więcej zachowuje się tak, jakby dyktowała endecka myśl polityczna, myśl geopolityczna, żeby jakoś próbować utrzymywać relacje z Rosją na wypadek jakiegoś nieprzewidzianych sytuacji lub takiej sytuacji, jaką mamy teraz, że pan Donald Tusk, reszta całego rządu, ale nie tylko te koalicja rządząca, ale również PiS i pan prezydent Nawrocki, Karol Nawrocki obudzili się z ręką w nocniku. No tak to wygląda. No więc nie ma tutaj przyznania się. Trzeba czym prędzej odwracać uwagę i brnąć dalej. I to jest to takie można tutaj przyrównać do tego taką słynną myśl Józefa Stalina, który powiadał, że wraz ze zwycięstwem socjalizmu walka klasowa będzie się zaostrzać. <clears throat> Przepraszam. I my mamy do czynienia tutaj w Polsce teraz z taką sytuacją, że wraz z przegrywaniem tych koncepcji geopolitycznych, o których Państwu wspominałem, raz z okazywaniem się tego, że te rządy prowadzą nas donikąd, prowadzą do katastrofy, prowadzą do nieuniknionego konfliktu z Rosją. Oni chcą nawet go w tej chwili przyspieszyć. No to teraz trzeba ścigać, zlikwidować, odebrać prawo mówienia Odebrać prawo funkcjonowania w polskiej polityce tym ośrodkom, tym partiom, tym politykom, którzy mówią od dawna, że Polska nie powinna się koncentrować tylko i wyłącznie na jakichś relacjach z Ukrainą, a to są takie bardzo poddańcze relacje, trzeba powiedzieć, które również Polskę ośmieszają, upokarzają, a w kierunku zaostrzania relacji z Rosją. Prawdopodobnie efektem tego zaostrzania się tej walki z tymi, którzy mówią, że Rosji nie wolno ignorować w tym procesie politycznym, który trwa, no to będzie zaostrzanie z nimi walki w miarę jak wszystkie te koncepcje polityczne, które obowiązywały do dzisiaj, no i pewnie dalej obowiązują, będą się kompromitować, bo one się kompromitują. Trzeba przyznać tutaj rację panu Bartosiakowi, że te koncepcje się kompromitują, no ale on tutaj Ameryki nie odkrył, nomen omen. On tutaj tylko powiedział, że stało się to, co przewidywali endecy, co według tej myśli politycznej endeckiej miało się stać, to teraz się dzieje. Polska zostaje sama, Polska nie ma żadnych gwarancji bezpieczeństwa. Polska prowadzi politykę prowadzącą do katastrofy. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Politykę, która nie daje nam żadnych gwarancji bezpieczeństwa. Nie mamy armii samodzielnej, dobrze wyszkolonej, przygotowanej. Nie mamy pewnych sojuszników. Mamy za to Niemcy, które chcą nas trzymać tutaj na smyczy i nie pozwalają, żeby rola dyplomatyczna Polski rosła. Amerykanów, którzy coraz bardziej mają całą Europę gdzieś tam i nie chcą się w te wszystkie sprawy angażować, mają swoje ogromne problemy. No i teraz co z tą Polską? Nie potrafimy budować sojuszy, nie potrafimy pozyskiwać sobie zwolenników. Polska zostaje w sytuacji takiej beznadziejnej. To coraz bardziej zaczyna przypominać rok 1939. Czym się to skończy? Obawiam się, że bardzo źle się skończy. No ale zamiast te wszystkie czynniki rządowe, opozycyjne i tak dalej, zamiast koncentrować się na tym, że trzeba dokonać dużych, bardzo dużych przewartościowań w dotychczasowej polityce oficjalnych czynników państwa polskiego, no to zaczynają się koncentrować na ściganiu tych, którzy mówili od początku, że ta droga to jest droga donikąd.
Nie wiem, ja odnosiłem się do partii Grzegorza Brauna z pewnym lekkim dystansem, natomiast widzę, że teraz trzeba będzie się w to mocniej zaangażować po tej stronie, bo grozi, naprawdę grozi coś no, trudnego do przewidzenia. Jeżeli Grzegorz Braun i jego partia będą dalej rosnąć w siłę w sondażach, jeżeli będzie przybywać im zwolenników, a typuję, że po tym, co się dzieje, po tym na własne życzenie, upokorzeniu, ośmieszeniu Polski, pokazaniu, że jest niczym, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, no to złość tych, którzy za to odpowiadają, będzie się coraz bardziej kierować w stronę właśnie Grzegorza Brauna, jego partii, zwolenników. W Polsce rusofobów jest mnóstwo, to oni są przytłaczającą liczbą ludzi w stosunku do tych, którzy patrzą na Rosję z dystansem, patrzą na Rosję poprzez polski interes narodowy, nie przez rosyjski, że chcemy jej bardzo zaszkodzić, ale poprzez polski interes narodowy, no to ci stają się głównymi wrogami. Być może ktoś będzie się śmiał, puknie się w czoło, ale ja uważam, że sytuacja Grzegorza Brauna i jego partii w tym takim szczuciu, ci wszyscy, którzy Polskę sprzedali, którzy Polskę sprowadzili na skraj katastrofy, nazywają Brauna zdrajcą. No, to jest takie coś, prawda, jak to na złodzieju czapka gore, prawda? Więc biegnie ktoś teraz przez Polskę, ten, kto jest winien tym wszystkim tej fatalnej sytuacji Polski, biegnie i krzyczy łapać złodzieja, a sam nakradł ile się dało. Obym się mylił, proszę Państwa, ale idzie bardzo trudny czas dla tej szkoły myślenia endeckiego, która okazała swoją wyższość, co tu dużo mówić, nad tym wszystkim, co do tej pory było w Polsce wśród tych oficjalnych czynników, że tutaj idzie trudny czas, że będziemy mieli coraz trudniejsze warunki do przekazywania swojej myśli, że będzie na nas się szczuć, że będzie się nas, zresztą nie tylko, to już jest od dawna, ale to już może przybrać bardzo taką Groźbę jakiejś fizycznej, no fizycznego, wręcz fizycznej eliminacji i trzeba być na to gotowym, trzeba zwierać szeregi i myśleć rzeczywiście o tym, o polskim interesie narodowym. Idą naprawdę trudne, trudne czasy. No cóż, proszę Państwa, kończę. <laughs> Nie mam ostatnio okazji do żegnania się z Państwem jakimiś dobrymi myślami, no ale taka jest realna sytuacja. Proszę zatem o subsydiowanie, proszę o komentowanie, proszę o udostępnianie i proszę o wspomaganie Myśli Polskiej. Ta Państwa pomoc będzie nam coraz bardziej potrzebna, bo spodziewam się, że będziemy coraz bardziej naciskani. Różnie może się to naprawdę skończyć. Dobranoc i do następnego czwartku.
Chrobry Szlak to publicystyka, komentarze i informacje na najwyższym poziomie. Niestety nasz kanał w wyniku działań wrogich nam osób, upadłych konserwatystów, został skasowany przez YouTube'a. Prosimy, szukajcie nas na YouTubie na nowym kanale Chrobry Szlak TV Kamil Klimczak. Dziękuję i do zobaczenia.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.